Hydrobudowa Wielkiej Piramidy z podnoszeniem bloków wyciągami wodnymi. Bloków do budowy piramidy nie spławiano z kamieniołomów tratwami, lecz linami przywiązywano do tych bloków pływaki z nadmuchanych skór zwierząt. Pływaków było tyle, były tak dobrane, że bloki znajdowały się tuż pod powierzchnią wody. Bloki dostarczano z kamieniołomu do portu blisko piramidy. A piramidę zbudowano w miejscu, gdzie było wypiętrzenie skalne. Z portu prowadził pod piramidę, przez płaskowyż Giza, specjalny, zabudowany, szczelny kanał będący jakby rurą z wieloma grodziami, wrotami, zasuwami, które mogły być podnoszone i opuszczane. Zasuwy uruchamiano linami ciągniętymi przez zwierzęta pociągowe. Wyciąg składał się jakby z dwóch części, pierwsza o pochyłości niższej, w linii łamanej, dostarczająca bloki w pobliżu piramidy. I druga część to zespół czterech wyciągów budowanych wzdłuż wysokości ścian piramidy. Przyjrzyjmy się dwóm pierwszym zasuwom od strony portu na Nilu. Odległe są one od siebie według autora o około 8 metrów. Wydaje się, że to za mało, bo najdłuższy granit ma ponad 10 metrów długości. Nic nie stoi chyba na przeszkodzie, aby to było na przykład 15 metrów. Pierwsza zasuwa od Nilu jest całkowicie pod poziomem wody w porcie, tak, że górna część zasuwy jest mniej więcej na tym poziomie. Czyli jest zamknięta. Na samym początku budowy zalewamy kanał wyciągu wodą, jednorazowo na taką skalę, tak aby prowadnice drugiej zasuwy, wyżej położonej, znalazły się całkowicie pod wodą. Zamykamy zasuwę górną, uszczelniając w ten sposób kanał i zatrzymując, na razie, niewielką ilość wody powyżej tej zasuwy. Gdy teraz otworzymy dolną zasuwę, to woda nie spłynie na dół, bo nie jest wystawiona na górze na działanie ciśnienia powietrza atmosferycznego. Cały kanał jest oczywiście zalany wodą i ma więcej par zasów. Po powyższym otwarciu pierwszej zasuwy dolnej, do przestrzeni pomiędzy zasuwami pierwszej pary wprowadzamy pakiet, lub kilka pakietów, bloku skalnego z pływakami. Pływają tuż pod powierzchnią wody, więc łatwo nimi manipulować choćby tyczką. Po zamknięciu zasuwy dolnej i otwarciu górnej pakiety samoczynnie, choć powoli, płyną pod górę. Dzieje się tak z powodu nacisku górnej wody na zamkniętą zasuwę dolną. Zwiększy się ciśnienie hydrostatyczne przy dolnej zasuwie. Siła odciśnieniowa działająca na zasuwę dolną spowoduje siłę reakcyjną tej zasuwy. W ten sposób, że bloki oddalają się od zasuwy dolnej i płyną wyżej, w kierunku zasuwy górnej. I takie cykle będą się powtarzać wyżej, oraz później, w tej samej śluzie. Odpowiednie następne zasuwy są synchronicznie otwierane i zamykane przez przynależne im załogi. Gdy partia pakietów opuściła już poprzednią śluzę, to pracownicy mogą wprowadzać do tej śluzy następną partię pakietów. Podstawa piramidy jest zanurzona w wodzie.
Bloki są dostarczane wpierw do tej fosy. Cztery skośne wyciągi wodne rozbudowywane są z fosy w górę, środkiem każdej ściany piramidy. Wpierw budowany jest obwód piramidy. Także jego wysokość wyprzedza nieco wysokość reszty, centrum. Na obwodzie piramidy powstaje w ten sposób jakby unoszona w górę fosa. Na jej zewnętrzną ścianę składa się olicowanie piramidy. Dno fosy jest sukcesywnie zabudowywane, pod wodą. Tak, że jej głębokość oscyluje wokół pewnej wartości. Ściana zewnętrzna fosy, czyli ściana piramidy, jest pod kątem 52 stopni do poziomu, niewiele mniejszym od tego przy współczesnych, betonowych zaporach wodnych. Być może, dopisek autora tego skrótu filmowego, wkalesłe boki piramidy usztywniały jej konstrukcję, zabezpieczały przed naporem wody z fosy. Fosa była coraz wyżej, więc i bloki mogły unosić się coraz wyżej. Aktualnie ostatni, otwarty odcinek wyciągu, przed fosą, nie mógł być dłuższy niż 10 metrów. Najdłuższe granety, ponad 10-metrowe, wystawały z wody, ale w większości były zanurzone w niej, więc ulżenie na ciężarze było i tak znaczące. Słup wody o podstawie 1 metr kwadratowy i wysokości 1 metr ciśnie na tą podstawę siłą ciężkości 1000 kg, dokładniej 997, czyli 10 tysięcy newtonów. A więc działa ciśnieniem 10 tysięcy paskali. Dopiero słup wody o wysokości 10 razy większej, czyli 10 metrów, będzie działał ciśnieniem 100 tysięcy paskali. Czyli ciśnieniem o wartości ciśnienia atmosferycznego. Zasuwy były co 15 metrów, mierząc po wyciągu, czyli po ścianie piramidy. Czyli co 12 metrów w pionie. Fosa umożliwiała też obróbkę bloków pod wodą, co ułatwiało na przykład manipulowanie blokami. W poziomie na górze ciągnięto bloki po błocie lub toczono na rolkach. Grubość ścian każdego z czterech szybów wyciągu wynosiłaby około 4 metrów, aby wytrzymać ciśnienie wody. Wyciągi rozebrano po skończeniu piramidy. Dużo pomocniczych, tymczasowych ścian trzeba było postawić i rozebrać. Przy innej piramidzie, Bent, są ślady grobli, która chyba miała podobne przeznaczenie, 2,5 metra szerokości i ściany o wysokości 3 metrów. Ślady wody odkryte przez Johna Cadmana w komorze, niedokończonej, też mają świadczyć o powyższej hydroinżynierii. Powyższej hydrobudowie pomagał szybciej płynący i głębszy Nil oraz pobliskie jezioro Meris. I są dowody, że w czasach budowy piramidy na płaskowyżu Giza było dużo źródeł wody artezjańskiej. Powyższa teoria to teoria flotacji. Wyciągami wodnymi budowano też w starożytnej Kambodży.